Tak, będę miał gotówkę. Wszystko nam wezmą, zwłaszcza mi, bo już mnie Mossad kurde namierzył.
Już namierzył?
Tak.
Dziady?
Za to, że kurde prawdę powiedziałem, co się na Kazimierzu dzieje. Trzech mnie chciało pobić miesiąc temu.
No żartuje pan.
No nie żartuję. Przecież Mossad może wszystko.
No niby tak.
No. Dobrze, że dobrze, że, dobrze, że akurat byłem na linii z, ze Strażą Miejską i odpuścili.
Ale niech się zajmą tam sobą. No.
Receptę osiem trzy pięć zero.
dwadzieścia trzy sześćdziesiąt dziewięć.
Kartą. Tam opowiadałem wam kiedyś o okuliście i niestety ta gradówka mi dalej nie zeszła i teraz antybiotyk właśnie dostałem, już drugi. Chyba będą ciąć mi oko. Dobra, mam pierwsze zamówienie z McDonalda, to za osiem dziewięćdziesiąt idziemy odpracować antybiotyk, kurwa.
jeden sześć pięć, tak?
Tak.
trzy B, trzy B. W ogóle wziąłem sobie torbę Glovo i właśnie się przekonałem, jak bardzo ona jest niewygodna w stosunku do Ubera na przykład. Dzisiaj jest ostatni ciepły dzień, w sensie na krótki rękawek najprawdopodobniej i reszta już będzie zimą, jesienią. W ogóle przed wyjściem też nagrałem przegląd zarobków i najlepszych zamówień, tych ironicznie najlepszych i nieironicznie najlepszych. I kurde, podczas nagrywania wyłączyła mi się kamerka i mam sam ekran nagrany i nie wiem, i nie wiem, czy będę to składał. Bo drugi raz przeglądasz to samo, to tak, no do dupy trochę, nie? No ale może w sumie spróbuję bez. Może ludzie się nie zorientują. <laughs> Długo nie pojeździłem, bo mam końcówkę baterii w tym czymś. Siema. Przypał. Dzień dobry. Raz i dwa. Wszystko. Dzięki, do widzenia. O, dwie dyszki. Na bociana. Nie. Na bociana nie chcę jechać za dwie dyszki. No, bo jeszcze nie pojadę. trzynaście złotych trzy. Koszykarska. Cztery zupki. Gdzie były cztery zupki? Aha, na tym. trzynaście trzydzieści, no słabo tak. No ale no nie, nie ma co się dziwić. Jest dwadzieścia ileś stopni i raczej każdy będzie korzystał z takiego ostatniego dnia ciepełka.
W sumie ta miejscówka o tej godzinie to nie jest taka, taka zła. Bo właśnie tam jest ta restauracja, te cztery zupki. Tutaj jest bar Kormoran, więc, a jest pora obiadowa. To zobaczymy, może, może będę pozytywnie zaskoczony, może nie. Kurwa, czy ja dobrze jadę? Nie. Czemu ja kurwa zjechałem w Myśliwską? Co ja zrobiłem? Kurde, ale dałem dupy teraz, nie? Ty, a tam nie ma przejazdu żadnego? Ty, tam jest chyba przejazd, bo widziałem. To sobie zrobiłem, ty. Zamówienie. Chodziło mi o to, o tam, tam, że tam będzie przejazd chyba. Tam pięknie torbę miał pan oklejoną. Dobry. Uber F siedem. A, okej. Kurde, ja myślałem, że za późno jest to. No jest, pokazuje, że jest przejazd. Dobra, bo ja o tym nie wiedziałem i naokoło sobie pojechałem. Dobrze wiedzieć. Do widzenia. Koszykarska trzydzieści jeden A. Chuj wie, gdzie to jest. Jak będę jechał tym do końca, to mogę sobie wyjechać na tą koszykarską. O, dobra, git. Nawet podjadę sobie pod sam budynek. To będzie gdzieś... Tu? Ta, to tu, dobra. Byłaby wielka szkoda pewnie, gdyby przeciąć te kabelki od tych anten, nie? <laughs> Czemu ja będę w dół?
Poziom minus jeden.
Dzień dobry.
Piętro drugie.
Do widzenia.
Piętro czwarte.
Dobry. Proszę. Do widzenia. Do widzenia. Tego w sumie nie jeżdżę za bardzo windami. Właśnie zdarzają się takie wycieczki, że wsiądę do windy, chcę jechać na czwarte piętro, a tu się okazuje, że jeszcze jedziemy po kogoś. <laughs> Jeszcze po drodze się zatrzymujemy i... No. I taka to wycieczka do klienta. Kurwa, jeszcze niżej?
W ogóle gdzieś tam też śmignął mi news, że Carrefour będzie sprzedawał wszystkie swoje punkty w Polsce. <laughs> Oczywiście kurierzy się cieszą, każdy się cieszy, ale ja właśnie o tym, że kurierzy się cieszą. No jak na moje nie powinni się cieszyć, nie? Bo niestety oznacza to bardzo duży spadek ilości zamówień, bo jednak te, tych Carrefourów jest sporo. Na Uberze może jest ich mało, ale na Wolcie to no trochę ich jest, nie? No i teraz jak wam odejdzie taki Carrefour, no to zarobki wam lecą w dół, bo zmniejsza się szansa na otrzymanie zamówienia, tak? Mimo że są to problematyczne zamówienia, sklepy i tak dalej, to, to pozwalają one wam jakoś zarobić, nie? I zazwyczaj są one więcej płatne niż zwykłe zamówienia, bo trzeba się trochę nadźwigać. Więc no ja bym się tak nie cieszył na, na miejscu kurierów, nie? W sensie, no i się nie cieszę, no bo też jestem kurierem. <laughs> dwadzieścia trzy złote? Pizza Hut Bonarka. I pasibus. No dobra, niech będzie, wezmę to. Więc dwa zamówienia. Pi- pizza i pasibusik. No i teraz Stewart spadł, ta. osiemdziesiąt trzy volt. O, super, dzięki. No i pasibus. I pan z Pizzy Hut na pewno się teraz zastanawia, co ty kurwa odpierdalasz. Czemu ty idziesz sobie na zakupy? Albo właśnie. W ogóle zawsze za każdym razem jak idę i patrzę się na tego gościa z kartonu, co tu stoi, to mam wrażenie, że to jest ten od automatów, jak on miał. Giorgio? Yy, dziewięćset osiemnaście. Mhm. Takie cuda mamy. Aleś ty szalona, ja pierdolę. Powiedziałam nawzajem do pani obsługującej w K F C. Ostatnio widziałem, znaczy ostatnio wczoraj w sumie, dzisiaj jest poniedziałek, no. Jechaliśmy sobie z Elizą i Pimpkiem do Lasku Wolskiego na spacer. A gość księcia Józefa normalnie tym, tym. Może wam wstawię ten nagranie z wideorejestratora, jak mi się uda. Jak nie zapomnę wyciągnąć karty. Normalnie wali pod prąd, jedzie sobie lewym poboczem, a droga akurat taka, że już były wzniesień-, wzniesienia, zakręty. No i git, nie? Chyba że to był jego plan, żeby tak zakończyć swój żywot, no ale nie wiem. W sumie bez sensu to zamówienie, bo ja to będę chyba z godzinę czasu robił, nie? Ciekawe, czy ja tam coś dostanę w ogóle, jak tam dojadę. Raczej nie. Ale kurwa, se wymyśliłem drogę. Bez sensu kompletnie.
Tu w lewo? O, ten budynek tutaj będzie. O. I budynek obok. A i tutaj już siódme będzie.
O, jedzonko przyjechało.
A to do was?
E, nie.
Nie?
Nie, nie, my nie super.
Kurwa, to muszę dymać na górę.
A to winda jest.
<laughs> No.
To rowerem, dawaj. Po schodami.
Mam nadzieję, że to ta klatka. Dobry, proszę bardzo. Wielki do widzenia. Pod względem składania torby jest lepsze. Szybciej, prościej. No dobra. O! Good chicken. Give me this. Nie sądziłem, że mi tutaj zamówienie wpadnie jakiekolwiek.
Ty, a czy przerobił to rower, czy taki oryginalny był?
Przerobiony to co...
Przerobiony, no właśnie. Ale fajnie jak oryginalne, kurwa, wszystko.
No, mi się tak średnio podoba chociażby okablowanie, ale no, może być.
Tu jest bateria w tym?
No. Yy, tak, no.
No bateria. No i co, i zapierdala na tej baterii?
No to jest odpowiednik motocykla sto dwadzieścia pięć, tak na dobrą sprawę, nie? Silnik ma dwieście osiemdziesiąt niuta, mm, pięć kilowattów, no i dużo przełożenia robią, nie?
No.
No właśnie, bo tu masz prze, normalnie przewrótki sobie.
A V-Maxa jakiego masz na tym?
Yy, no z moją wagą, no to tam wykręci te siedemdziesiąt pięć, nie?
<laughs> To...
Jasne.
Ale.
No, ale ta, tak jak sobie jadę, no to normalnie pedałuję, nie?
A ciężki pewnie jest, nie?
Yy, z trzydzieści dwa trzydzieści trzy kilo. Więc nie, nie jest taki ciężki, jak mogłoby się wydawać. Dobra, jadę, panowie.
Nie, jedź zarabiać.
No, <laughs> dzięki. Miłej pracy. <laughs> Nie wiem, którędy tu jechać, więc pojadę tędy. Ja jeszcze się nie spotkałem właśnie z ludźmi, którzy by mi powiedzieli, że chłopie, co to jest? Wypierdalaj z tym. W sensie, wiecie, z taką mentalnością facebookową w, w realnym życiu. Nie spotkałem się jeszcze z czymś takim, żeby ktoś tak podszedł i żeby do mnie powiedział coś takiego, że to nie jest rower, wypierdalaj z tym, tak? Tak jak mi piszą w tych komentarzach. Ciekawe dlaczego. No to domyślam się, że ten Good Chicken to ta, tam gdzie są te Carrefoury i inne. Pan sobie na murku siedzi po robocie, browarek otwarty, wyjebane jaja. To jest życie. Kasztelanik za dwa siedemdziesiąt, czy ile kasztelan teraz kosztuje? Jest i nasza buda z kurczakiem. Dużo się nie pomyliłem. Dobra, dobra. Dzięki śliczne.
Pani tym rowerem z tym młodym to jak tirem trzeba tam wykręcać. A, to jest to. Czy, nie, czy to nie jest to gówno? No i on mi każe niby tu skręcić. Ale jak dobrze wiemy, rowerzyści mają wyjebane w znaki. Więc nigdzie nie skręcamy. O, kotek. O kurwa, to daleko. Ty. Am I stupid? Or what? No co jest kurwa? Tu jest od osiemdziesiąt jeden do dziewięćdziesiąt, a tam jest do pięćdziesiąt mieszkanie. O, co to? O, następny kiciuś. Taki puszysty. Ale se leży. Ty, ja nie wiem. Może od drugiej strony jakoś. Proszę bardzo. Dziękuję ślicznie. Do widzenia. <laughs> Jak my się dawno nie widzieliśmy, ty. Jest taki ostatni dzień ciepły, ja powinienem sobie pójść kurwa na enduro, na Wolski pojeździć, a nie jakieś kurwa delivery robić. Mhm. Te ligi na trzy i pół kilometra za co? Okej, dobra, niech będzie. Niech stracę. Lepsze to niż się cofać na pusto. Chłop tam live'a robi na tym? Ze stoiska ze warzywami, czy o co tu chodzi? No. <laughs> Z napojem, tak? Znaczy, wiecie, ja wcale lepszy nie jestem, nie? Bo też czasem live'y prowadzę, jak pracuję. No i w sumie niepotrzebnie się śmieję, no bo to chłop dobrze zrobił. Znalazł sobie zajęcie, jak nie ma klientów i nie ma z kim pogadać, no to sobie będzie gadał do randomów w internecie. Spoko. W sumie spoko. No, no wiecie, zaśmiałem się, bo to jest niecodzienna rzecz. Nie mam pojęcia, gdzie jestem. Dziękuję bardzo. Tak, nie będę ukrywał, że trochę liczyłem na to, że ten pan mi otworzy tą furtkę. Oczywiście, która to jest klatka, nie zostało napisane. Prawdopodobnie ta.
What? Gdzie są schody? Mhm. Dzięki, do widzenia. Aha. Widzę, że kurwa piętnaście. No dobra, niech będzie. Co, co ja innego mogę zrobić? Kebab King Bar i to jest po drugiej stronie niby. Gdzie? A tam. Ale ten Google Maps odpierdala. Maniane. A już nie chce mi się tego przepisywać do innej aplikacji. W ogóle ja nie wiem, ile ja tej baterii w tym rowerze nie ładowałem, nie? Cały czas jest końcówka, cały czas gdzieś go wyciągnę, tu pojadę, tu coś tam. <laughs> I jeszcze, jeszcze jest. Nie wiem, czy dobrze widziałem, ale tam babka się odsunęła, żeby pana puścić na rowerze, żeby sobie zjechał. Tylko kurwa, żeby sobie zjechał po schodach. I jeszcze ma problem, że on chciał w nią wjechać, w sensie, bo on chciał ominąć, to, tak jak pojechaliśmy, nie? I nie, nie ma tu ścieżki rowerowej. Ulica jest powyżej. O kurwa. Ten się nie pierdoli. Kebab King Bar. Dobra, ja sobie to wziąłem, wrócę się po to po prostu. Ja pierdolę, co tu się kurwa dzieje? Dobry. Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Dobra, jedziemy po tego Stewarta. Bo tutaj to w sumie trochę przegięcie pały odwaliłem z tym. Myślałem, że jest bliżej ta dostawa. V Y pyszne?
Pyszne.
Ale to strzela coraz mocniej. Dosłownie paręset metrów, nie? Dostawa.
Szlak, jeszcze ostatnie piętro. Nie mogło być za dobrze. <laughs> Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. W ogóle co się dzieje w takim wypadku, jeżeli Pyszne zleca coś takiego? W sensie dowóz właśnie outsourcingowy. No w sumie mogę zrobić screenshota i wrzucić na Facebooka, że mam pięć na godzinę. No i co się dzieje z tym napiwkiem, który klient płaci online? Przecież ani no nie zwrócą tego klientowi, a ja tego nie dostanę. Wystarczy na dzisiaj. Ile kilometrów przejechałem w ogóle? Z trzydzieści.